Cudowny świat kociąt. W tym serialu będziemy śledzić losy wyjątkowych kociąt podczas pierwszego roku ich życia. Pokażemy, jak w tym magicznym okresie zmieniają się z bezradnych futrzanych kulek w niezależnych poszukiwaczy przygód. Będziemy towarzyszyć uroczym kotkom od momentu, gdy otworzą oczy, do ich pierwszego kroku w wielki świat. Odkryjemy, jak mruczki wykorzystują swoje superzmysły, by zrozumieć świat wokół. Dowiemy się też, co kombinują, kiedy nie patrzymy. I jak ich potężny dziki instynkt decyduje o każdym posunięciu. Oto kocięta z całkiem nowej perspektywy. Cudowny świat kociąt.